Jasne dni moje, moje szkolne czasy, kiedy serce dziecinne z wiarą i otuchą do grona towarzyszów i do murów klasy przylgnęło, przyrosło na głucho. Szanowni Państwo, mam zaszczyt być gospodarzem szkoły w jej roku jubileuszowym i nie ukrywam, że jest to dla mnie ogromne wyróżnienie, ale także wyjątkowe przeżycie. Mam bowiem świadomość, iż Liceum Kopernika to znacząca i ważna część życia wszystkich nas tu zebranych. W innym przypadku nie byłoby nas tu dzisiaj. A dzisiejszy dzień będzie szczególny. To dzień pełen wspomnień, spotkań po latach, przeżyć, wzruszeń. Dzisiejszy dzień to chwila pełna refleksji, powrotu do przeszłości, do dobrych wspomnień. To niewątpliwie czas połączenia przeszłości z chwilą obecną. Dzieje Kopernika to ważna część naszego życia, ale również istotna część historii naszego miasta, powiatu, Śląska, a znakomitym wizerunkiem liceum są ludzie wychowani i wykształceni w murach tej szkoły. A jest ich naprawdę wielu. Na przestrzeni 90 lat mury Kopernika opuściło 9595 absolwentów. W samym roku ubiegłym szkołę ukończyło 207 uczniów. Mieliśmy okazję współtworzyć ludzi szlachetnych i wartościowych. Ludzi świata nauki, prawników, lekarzy, nauczycieli, artystów, inżynierów, polityków, duchownych, przedsiębiorców, ludzi szlachetnych i wartościowych. Wierzę też, iż bogaty dorobek naukowy i kulturalny szkoły jest dla współczesnego pokolenia niezwykle inspirujący i motywujący. Napawa dumą, ale również stawia wysokie wymagania. Możemy poszczycić się wysokim poziomem nauczania, sukcesami naszych uczniów i nauczycieli, absolwentami cenionymi w Polsce i za granicą, a także nieustannie rosnącym zainteresowaniem młodzieży nauką w naszym liceum. Dbamy o poziom kształcenia, wprowadzamy liczne innowacyjne działania, bierzemy udział w ogólnopolskich projektach naukowych, prowadzimy aktywną współpracę zagraniczną, realizujemy wiele projektów międzynarodowych. To dzięki nim w ostatnich latach gościliśmy w Hiszpanii, Francji, Włoszech, Turcji, Bułgarii, Szwecji, Finlandii, Irlandii, Anglii, byliśmy na Islandii i na Ukrainie.
Kopernik to także nasze ukochane szkoły partnerskie. To Trifels Gymnasium Wannweiler w Niemczech, z którym współpracujemy od 29 lat, i gimnazjum w niedalekim czeskim Bohuminie. Bez corocznych wizyt w tych szkołach Kopernik nie byłby tym samym Kopernikiem. Ostatnie lata to także współpraca naukowa w zakresie prowadzenia klas frankofońskich pod patronatem Ambasady Francji, patronaty Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie, Uniwersytetu Śląskiego w Katowicach i niezwykle interesujące kontakty z Państwową Wyższą Szkołą Filmową, Telewizyjną i Teatralną imienia Leona Schillera w Łodzi dzięki życzliwości jej rektora, a naszego absolwenta. I sport w Koperniku. Właściwie wychowanie przez sport. Kto chodził do Kopera, ten wie, o czym mowa. Siatkówka, koszykówka, piłka ręczna i nożna, lekkoatletyka, narciarstwo, biegi na orientację, pływanie, szachy. To wszystko nie jest nam obce. Zaangażowanie nauczycieli przekuwa się w sukcesy uczniów. To przecież Kopernik przez 8 kolejnych lat wygrywa rywalizację sportową szkół średnich w powiecie cieszyńskim. To właśnie w 2019 roku siatkarki naszej szkoły wywalczyły wicemistrzostwo Śląska, a dziewczęta w wojewódzkiej licealiadzie o Puchar Śląskiego Kuratora Oświaty także zdobyły srebro. Długo by jeszcze można było mówić, ale po co? Kochamy sport. Nie mogłabym nie wspomnieć choć jednym zdaniem jeszcze o jednym ważnym wydarzeniu kojarzonym z Kopernikiem. To charytatywny koncert walentynkowy na rzecz Hospicjum imienia Łukasza Ewangelisty, organizowany przez nasze liceum od ponad 20 lat. Impreza, podczas której młodzież nasza może zaprezentować swoje zdolności, pasje i talenty, a równocześnie zrobić coś dobrego dla innych. Szczycimy się tym i jesteśmy z tego bardzo dumni. A kto z Państwa nie widział, zapraszamy w lutym. Lecz szkoła to nie tylko wyniki egzaminów, statystyki, rankingi, słupki, olimpiady i konkursy. Szkoła to przede wszystkim ludzie ją tworzący, pedagodzy, pracownicy, uczniowie i ich rodzice. Ich wspólnym celem jest wszechstronny rozwój młodego człowieka, odkrywanie jego predyspozycji, pasji, marzeń i planów na przyszłość. To pomoc w wyborze właściwej drogi życiowej i zawodowej, kształtowanie postaw społecznych i obywatelskich. To wspólne działania na najwrażliwszej istocie, na młodym człowieku.
Dzisiaj zatem, korzystając z okazji, wyrażamy nasze uznanie i wdzięczność dla dawnej i obecnej kadry nauczycielskiej, dla wszystkich pracowników szkoły. To właśnie Państwo tworzyli historię szkoły na przestrzeni tych 90 lat i pozostawili cząstkę siebie w jej dorobku. Pragnę wyrazić uznanie dla wysiłku i pracy dyrektorów i nauczycieli, którzy wysoko postawili poprzeczkę nam, swoim następcom. Dziękuję również za przybycie na dzisiejszą uroczystość wszystkim emerytowanym nauczycielom i pracownikom. Dziękujemy również przedstawicielom władz oświatowych, samorządowych i wojewódzkich, rodzicom i uczniom oraz zaprzyjaźnionym instytucjom za pomoc i za zaangażowanie, bez których nasze osiągnięcia i zmiany zachodzące w szkole nie byłyby możliwe. Jesteśmy szkołą otwartą na nowe doświadczenia i nowe wyzwania. Szkołą, która patrzy w przyszłość z perspektywy teraźniejszości, nie zapominając nigdy o przeszłości, czego dowodem jest dzisiejsza uroczystość. Nasze motto to być szkołą wymagającą, życzliwą i twórczą. Szanowni Państwo, historia drugiego Liceum Ogólnokształcącego imienia Mikołaja Kopernika w Cieszynie dla każdego z nas ma inny wymiar. Ale są miejsca, czasy i ludzie, których się po prostu nie zapomina.
Dziękujemy pani dyrektor za przywitanie i wprowadzenie nas w ten podniosły nastrój. Warto zaznaczyć od razu, że przez 85 lat głównymi dyrektorami zarządzającymi naszą szkołą byli panowie. Obecnie ster rządów przejęły kobiety. Od 30 lat natomiast funkcję tę pełnią matematycy. I to się nie zmieniło. Widać, rachowanie jest mocną stroną Kopera.
I proszę Państwa, posiadanie tak wybitnego patrona także do czegoś zobowiązuje.
Nawiązując do historii naszej szkoły, zapraszamy Państwa na krótką prezentację.
Szanowni Państwo, drugie Liceum Ogólnokształcące im. Mikołaja Kopernika wyrasta z kilkusetletniej tradycji szkolnictwa na Śląsku Cieszyńskim. Dziś świętujemy 90-lecie liceum, jednakże historia budynku, w którym szkoła dziś się znajduje, jest nieco starsza. Tak więc po kolei. Wszystko zaczęło się w 1875 roku, kiedy to Rada Miasta Cieszyna postanawia rozpisać konkurs na projekt nowej szkoły. Konkurs ten cieszy się dużym powodzeniem, jeśli chodzi o architektów z całej monarchii. Wygrywa projekt wiedeńskiej pracowni architektonicznej Ferdynanda Fellnera i Hodla. Do budowy szkoły przystąpiono w 1877 roku, a jej ukończenie miało miejsce już 2 lata później. Tak więc mamy dziś powody do podwójnego świętowania jubileuszu, ponieważ właśnie mija 140 lat od oddania użytku dla szkoły. 13 września 1879 roku ma miejsce uroczyste otwarcie Miejskiej Szkoły Ludowej dla chłopców i dziewcząt. Istotnym wydarzeniem w historii życia szkoły był dzień 18 października 1880 roku. Wtedy to szkołę wizytował cesarz Franciszek Józef I. Pamiątką tego wydarzenia było zasadzenie przez cesarza dębu, który po dziś dzisiejszy rośnie przed szkołą. Zresztą to nie jedyna pamiątka i nie jedyny ślad obecności cesarza w naszej szkole. W holu budynku znajduje się biała, marmurowa tablica w języku niemieckim, na której możemy m.in. przeczytać, że budowa szkoły, jak i jej zakończenie miało miejsce za panowania jego cesarskiej mości. Szanowni Państwo, budynek szkoły, jak i plac bezpośrednio przed nią były areną wydarzeń, które na trwałe zapisały się w historii Śląska Cieszyńskiego. To właśnie tutaj, przed szkołą, na placu Rudolfa, 31 października 1918 roku miał miejsce przewrót. Polscy żołnierze pod dowództwem porucznika Klemensa Matusiaka przejęli władzę z rąk austriackiego pułkownika Gernta. Na slajdzie jest wyświetlony obraz Jana Wałacha, który właśnie ten przewrót obrazuje. Na pamiątkę tego wydarzenia już 2 lata później plac przed szkołą został nazwany Placem Wolności. W 70. rocznicę odsłonięto przed szkołą pomnik Niepodległości. Zaś w 2018 roku Rada Powiatu Cieszyńskiego ufundowała tablicę upamiętniającą to wydarzenie.
W końcu nadszedł rok 1929. Zarządzenie Ministra Wyznań Religijnych i Oświecenia Publicznego. Warszawa, dnia 16 stycznia 1929 roku. Zarządza się podział Państwowego Gimnazjum im. Antoniego Osuchowskiego na dwie jednostki. Państwowe Gimnazjum Klasyczne i Państwowe Gimnazjum Matematyczno-Przyrodnicze. Gimnazjum Matematyczno-Przyrodnicze, czyli dzisiejszy Kopernik, otworzył przed uczniami swoje podboje 1 września 1929 roku. Z samego początku gimnazjum miało swoją siedzibę przy Placu Klasztornym w Cieszynie, dzisiejszy Plac Loncina i siedziba Zespołu Szkół Ekonomiczno-Gastronomicznych. Tuż po wojnie, bo w 1948 roku szkoła zmieniła swoją siedzibę i znajduje się przy Placu Wolności 7. Szanowni Państwo, w 1958 roku Rada Pedagogiczna dyskutuje nad nadaniem szkole imienia. Pojawiają się dwie kandydatury, Adama Mickiewicza i Mikołaja Kopernika. Od września 1961 roku szkoła nosi imię Mikołaja Kopernika. Szanowni Państwo, szkoła to przede wszystkim ludzie, którzy ją tworzą, a więc dyrekcja, grono pedagogiczne, a przede wszystkim uczniowie. Przez te 90 lat historii szkoły szkoła miała 8 dyrektorów, a byli to pan dyrektor Karol Grycz, pan dyrektor Emil Sznapka, pan dyrektor Wacław Bandura, pan dyrektor Marian Będziński, pan dyrektor Jerzy Brzoza, pan dyrektor Edward Majcherek, pan dyrektor Jerzy Sowiński i pan dyrektor Kazimierz Kabierz. Dziewiątą dyrektor w historii Liceum Kopernika jest dyrektor Regina Rakowska, która tą funkcję sprawuje od 2015 roku. Szkoła to uczniowie. Pierwsi absolwenci to rok 1911. Było ich 34. Maturę zdawali w maju 1930 roku. Ich tablo, jak i nazwiska widnieją na slajdzie. Dla porównania, w maju 2019 roku maturę zdawało 207 abiturientów. W bieżącym roku szkolnym do popularnego Kopernika uczęszcza 716 uczniów. A w całej historii 90-letniej szkoły mury Kopera opuściło 9595 absolwentów. W takich chwilach jak te ważne są wspomnienia, między innymi te udokumentowane w Księdze Pamiątkowej Koła Matematyczno-Przyrodniczego. Pierwszy wpis w tej księdze pochodzi z roku 1925.
Możemy tam znaleźć m.in. zdjęcie drużyny sportowej, która brała udział w pierwszych wojewódzkich zawodach i zdobyła drugie miejsce, czy karykatury, zdjęcia prezesów, przewodniczących kółek, czy też laboratorium. Istotnym elementem tych wspomnień są również wspomnienia absolwenta Eryka Nanke, absolwenta roku 1930. Możemy z nich m.in. się dowiedzieć, że uczniowie w tamtym roku lubili hodować motyle, lubili muzykę, stąd orkiestra szkolna. Zdjęcie to zrobiono w sali gimnastycznej przy ulicy Kochanowskiego, czyli dzisiejszy Zespół Szkół Ekonomiczno-Gastronomicznych. Mowa również w tych wspomnieniach o wieczystej przyjaźni między Liceum Osuchowskiego a Liceum Kopernika, a między innymi o dyrektorze panu Franciszku Popiołce. Jak również pan Nanke wspomina postać nietuzinkową, pracownika szkoły, wieloletniego nauczyciela, poetę Juliana Przybosia. Natomiast tymczasem w Koperniku, pomimo tego, że mamy dopiero październik, uczniowie nasi byli już we Francji, w Niemczech, troszeczkę postrzelali na zajęciach integracyjnych, uczestniczyli w zajęciach na Uniwersytecie Śląskim, czy też wygrali niejedne zajęcia sportowe. Serdecznie dziękuję za uwagę.
Dziękujemy bardzo, Dawidzie.